Mój ojciec, Stanisław, był nie tylko filarem mojego świata, ale i jego sercem bijącym w rytm spokoju i miłości. Wysoki, z dłońmi naznaczonymi latami ciężkiej pracy w swoim małym warsztacie stolarskim, miał oczy, w których odbijała się nieskończona dobroć i mądrość. Zawsze nazywał mnie swoim słoneczkiem, a ja uważałem go za swój bezpieczny port. Dorastałem, wdychając zapach świeżego drewna i trocin, obserwując, jak zręcznie przekształca surowe deski w dzieła sztuki. Nauczył mnie cierpliwości, precyzji i wartości uczciwej pracy. Nasz dom, skromny, ale zawsze pełen ciepła, rozbrzmiewał śmiechem, zapachem matczynych pierogów i kojącym, przewidywalnym rytmem jego obecności. Był moim przewodnikiem, moim obrońcą, niezachwianym wzorem mężczyzny. Każde jego słowo, każda rada, każdy uścisk kształtowały mnie, nadając sens mojemu istnieniu. Kiedy zachorował, czułem, jak fundamenty mojego świata zaczynają drżeć, a potem pękać. Okrutna, agresywna choroba nowotworowa zabierała go kawałek po kawałku, dzień po dniu. Ostatnie miesiące to była niewyraźna mozaika szpitalnych korytarzy, cichych modlitw i niewy bólu, gdy patrzyłem, jak jego siła i życie powoli uciekają. Jego śmierć, we wczesny, chłodny poranek, pozostawiła po sobie pustkę tak głęboką, że czułem, jakby część mnie umarła razem z nim. Świat stracił kolory, dźwięki stały się stłumione, zastąpione przez głuchą, przejmującą ciszę. Pogrążony w żałobie, szukałem ukojenia w próbach utrzymania jego pamięci przy życiu. Zacząłem zbierać stare fotografie, notatki, pisać wspomnienia. Wtedy właśnie, po kilku tygodniach od pogrzebu, moja matka, Elżbieta, wspomniała o teście DNA. Nie było w tym żadnej ukrytej intencji, żadnych podejrzeń. Twój ojciec, niech spoczywa w pokoju, zawsze martwił się o tę chorobę serca, którą miał jego dziadek, powiedziała, jej głos nadal drżący od smutku. A twój wujek Jan zmarł na nią tak młodo. Może powinieneś po prostu wiedzieć, dla własnego spokoju, dla twojej przyszłości. Brzmiało to rozsądnie, wręcz odpowiedzialnie. Sam też marzyłem o stworzeniu drzewa genealogicznego. Od lat przeglądałem rodzinne albumy. DNA wydawało się być brakującym elementem, który połączy mnie jeszcze mocniej z moim dziedzictwem, z korzeniami, z ojcem. Zamówiłem zestaw online. Rutynowa czynność, pocieranie patyczkiem o wewnętrzną stronę policzka, umieszczenie go w kopercie i wysłanie. Byłem całkowicie nieświadomy, że ten niewinny gest uruchomi lawinę, która zmiotła wszystko, w co wierzyłem. Oczekiwanie na wyniki było długie, ale wypełniała je raczej cicha nadzieja niż lęk.
Wyobrażałem sobie raport pełen znajomych nazwisk, potwierdzający moją linię, usadzający mnie mocno w rodowodzie, o którym mój ojciec tak często opowiadał. Jakże straszliwie, jakże tragicznie się myliłem. Świat, który znałem, wspomnienia, które pielęgnowałem, miały wkrótce okazać się misternie utkanym, lecz przerażająco fałszywym gobelinem. Ten patyczek, tak niewinny w swoim celu, dzierżył moc zniszczenia nie tylko mojego rozumienia przeszłości, ale samej esencji tego, kim wierzyłem, że jestem. Był kluczem do okrutnego, kosmicznego żartu, zagranego kosztem całego życia opartych na fałszywych prawdach. Dzień, w którym otrzymałem e-mail z wynikami, pamiętam z przerażającą precyzją. Było to wczesne popołudnie, słońce wpadało przez okno do salonu, a ja siedziałem przy kuchennym stole, popijając kawę i czytając książkę, którą polecał mi ojciec. Powiadomienie wyskoczyło na ekranie. Twoje wyniki DNA są gotowe. Z drżeniem serca, ale bez żadnych złych przeczuć, kliknąłem link. Otworzyłem plik PDF, przewijając go w dół, szukając wykresów i procentów dotyczących moich przodków. I wtedy to zobaczyłem. W sekcji pokrewieństwo rodzinne wiersz, który powinien łączyć mnie z ojcem, zawierał szokujące zero. Zimny pot oblał mi plecy. To niemożliwe, wyszeptałem, chwytając się blatu. Przewinąłem stronę w górę i w dół, szukając błędu, jakiejś pomyłki systemowej. Może próbka została pomylona. Może to jakaś techniczna usterka. Ale wynik był jednoznaczny i powtarzał się w każdej sekcji. Brak biologicznego pokrewieństwa z panem Stanisławem Kowalskim. Moje serce zaczęło walić jak oszalałe, a oddech ugrzązł mi w gardle. Czułem, jak świat kręci się wokół mnie. Natychmiast zadzwoniłem do laboratorium. Mój głos był drżący, a pytania chaotyczne. Młoda kobieta po drugiej stronie słuchawki, z wyraźnym zakłopotaniem, potwierdziła. Na podstawie dostarczonych próbek nie ma genetycznego pokrewieństwa między panem a osobą zmarłą, której dane pan podał. Poczułem, jakby ktoś uderzył mnie cegłą. Ale to nie był koniec, to był dopiero początek koszmaru. Kiedy po kilku dniach, wciąż w szoku, próbowałem przetrawić te informacje, laborantka oddzwoniła. Brzmiała poważnie, jej głos był pełen współczucia. Panie, moje imię. Po głębszej analizie i porównaniu z danymi, które posiadamy w naszej bazie, natrafiliśmy na coś niezwykłego. W tej samej placówce, w tym samym dniu pana urodzenia, przyszło na świat inne dziecko, którego próbka, pobrana w celach medycznych, wykazuje 99,9% prawdopodobieństwa pokrewieństwa z pańskimi rodzicami, panem Stanisławem i panią Elżbietą Kowalskimi.
Słowa te uderzyły mnie niczym piorun. Zamiana dzieci. To nie było tylko nie mój ojciec. To było coś znacznie gorszego, bardziej skomplikowanego, bardziej makabrycznego. To oznaczało, że całe moje życie było wielkim, okrutnym oszustwem, niezamierzonym, ale straszliwym w swoich konsekwencjach. Było dziecko moich rodziców, którego nie wychowali, i byłem ja, wychowany przez ludzi, którzy nie byli moją biologiczną rodziną. Nagle wszystko nabrało nowego, przerażającego wymiaru. Kim byłem? Kim byli moi prawdziwi rodzice? Czy tamto dziecko, to moje biologiczne rodzeństwo, wiedziało o swoim prawdziwym pochodzeniu? Czy było równie szczęśliwe, czy też żyło w iluzji, podobnie jak ja? Zimny strach mieszał się z palącą ciekawością. Moje wspomnienia, moje dzieciństwo, każdy dzień spędzony z ojcem, nagle stały się fałszywe, zbudowane na ruchomych piaskach. To nie była tylko zmiana w drzewie genealogicznym, to było całkowite wymazanie mojej tożsamości, przekreślenie całego mojego poczucia przynależności. Laborantka, wyczuwając moją konsternację, zasugerowała kontakt z prawnikiem specjalizującym się w sprawach medycznych. Jej słowa były jak echo z otchłani, dzwoniące w głowie pustkę, którą dopiero co odkryłem w swoim sercu. Straciłem ojca, a teraz traciłem wszystko, co myślałem, że o nim wiem, i wszystko, co myślałem, że wiem o sobie. Moje życie runęło w jednej chwili, pozostawiając po sobie jedynie grazy i palące pytania. Kiedy poinformowałem matkę o wynikach, jej reakcja była czymś, czego nigdy nie zapomnę. Najpierw absolutne zaprzeczenie, jej oczy rozszerzyły się ze strachu i niedowierzania. To niemożliwe. Jakaś pomyłka. Bzdury. Krzyczała. Jej głos łamał się, a ręce drżały. Ale gdy przedstawiłem jej potwierdzenie z laboratorium, jej twarz osunęła się w rozpacz. Upadła na kanapę, a łzy popłynęły strumieniami. Wiedziałam, wiedziałam, że to kiedyś wyjdzie. Jej słowa były ledwie słyszalnym szeptem, przerywanym szlochaniem. To wiedziałam było jak cios w serce. Wiedziałaś! Wykrzyknąłem, czując mieszankę gniewu, bólu i głębokiej zdrady. Jak mogła żyć z tą tajemnicą przez tyle lat? Jak mogła pozwolić mi żyć w tak okrutnej iluzji? Matka, wstrząśnięta, zaczęła opowiadać, przez łzy i spazmy, historię sprzed lat. Opowiedziała o stresie, o zapracowanych pielęgniarkach w szpitalu w małym, prowincjonalnym miasteczku, gdzie panował chaos i niedobory personelu. O tym, jak na chwilę straciła mnie z oczu po porodzie, gdy zabierano mnie na rutynowe badania, a potem zwrócono jej dziecko, które, jak przysięgała, było bardzo podobne do ojca.
Mówiła o cichym szepty, które krążyły, o historii, która rzekomo zdarzyła się innej parze w tym samym szpitalu kilka tygodni wcześniej. O narastającej paranoi, którą jednak stłumiła, przekonana przez wszystkich, że jest to tylko jej wyobraźnia, wynik stresu poporodowego. Przyznała, że ojciec też miał wątpliwości, szczególnie gdy dorastałem, zauważając, że niektóre moje cechy, choć ukochane, nie pasowały do rodzinnych rysów. Próbowali to jednak ignorować, zagłuszać miłością i przekonaniem, że to po prostu swojego dziecka się nie poznaje lub odmienne geny. Nigdy jednak nie podjęli decyzji o teście DNA, obawiając się druzgocącej prawdy, utraty dziecka, które pokochali, i skandalu. Woleli żyć w niepewności, niż zmierzyć się z rzeczywistością. Ich miłość do mnie była jednak prawdziwa, bezgraniczna. Matka błagała o wybaczenie, mówiła, że bała się, że mnie stracą, że nie chcieli zniszczyć rodziny. Ale dla mnie jej słowa były jak miecze, przebijające moje zaufanie. Całe życie czułem się tak pewnie w miłości moich rodziców, a teraz odkrywałem, że ta pewność była zbudowana na fundamencie tuszowanej tajemnicy. Szukałem prawnika, ale nie po to, by pozywać, lecz by pomógł mi w poszukiwaniach. Szpital sprzed lat już nie istniał, wchłonięty przez większą placówkę, a dokumentacja była chaotyczna. Ale dzięki upartości i determinacji, a także dzięki anonimowej wskazówce od byłej pielęgniarki, która pamiętała tę dziwną sprawę, udało się dotrzeć do rodziny Kowalskich, moich biologicznych rodziców. Okazało się, że oni również, przez lata, mieli ciche wątpliwości. Ich syn, którego wychowali jako swojego, miał cechy, które zupełnie nie pasowały do ich rodziny. Czuł się obcy, ale nie potrafił tego sprecyzować. Kontakt z nimi był niczym otwarcie pandornej skrzynki. Poczułem się, jakbym patrzył w lustro, ale widziałem w nim obcą twarz. Kim byłem? Dzieckiem, które pokochało rodziców, nie wiedząc, że nie są biologicznie swoi. Czy dzieckiem, które zostało im odebrane? Czułem się rozdarty, jednocześnie wściekły i pogrążony w smutku, zagubiony w morzu pytania, kim jestem. Każde spojrzenie na matkę, Elżbietę, budziło w mnie mieszankę miłości i głębokiej urazy. Miłości za lata opieki, urazy za to, że pozwoliła mi żyć w kłamstwie. Tożsamość, którą budowałem przez całe życie, rozsypała się w proch, pozostawiając mnie na pustyni egzystencjalnych pytań. Moja podróż ku odnalezieniu siebie trwa do dziś, choć minęły już lata od tamtego wstrząsającego odkrycia.
Spotkanie z moimi biologicznymi rodzicami, Anną i Piotrem, było surrealistyczne. Patrzyłem na nich, widząc w ich rysach swoje własne odbicie, to delikatne zagłębienie w brodzie Piotra, które nosiłem, czy kształt nosa Anny, identyczny z moim. Było to dziwne uczucie, jakby patrzyło się na swoją przyszłość i przeszłość jednocześnie, a jednocześnie czuło się całkowicie obco. Mimo genetycznego pokrewieństwa, nie było natychmiastowego połączenia, tej magicznej nici, którą czuje się z ludźmi, którzy wychowali cię od kołyski. Byli dla mnie uprzejmi, ale i ostrożni, podobnie jak ja wobec nich. Mieli swoje życie, swoją rodzinę, a ja byłem dla nich niczym duch z przeszłości, materializujący się nagle, by zakwestionować ich własne pojmowanie rzeczywistości. Ich biologiczny syn, Jacek, którego wychowała moja matka i ojciec Stanisław, również musiał zmierzyć się z tą brutalną prawdą. Kiedy się spotkaliśmy, było to jak spojrzenie w krzywe zwierciadło. Miał oczy Stanisława, ten sam uśmiech, który pamiętałem. Był twardszy, bardziej zamknięty w sobie, naznaczony poczuciem bycia innym w rodzinie, w której dorastał, ale nie potrafił określić, dlaczego. Oboje poczuliśmy się, jakbyśmy przez całe życie grali rol, które nie były nasze. Wymieniliśmy się historiami, opowieściami z dwóch równoległych światów, które nigdy nie miały się przeciąć. Jacek, podobnie jak ja, czuł się pokrzywdzony, oszukany przez los. Rozumieliśmy się bez słów, w ciszy, która mówiła więcej niż 1000 słów. Nie było łatwo przebaczyć mojej matce, Elżbiecie. Proces ten był długi i bolesny. Początkowo odczuwałem głęboki gniew, poczucie zdrady, które dławiło wszelkie inne emocje. Ale z czasem, widząc jej autentyczny ból, jej poczucie winy, jej nieustającą miłość, zacząłem rozumieć, że jej decyzja, choć tragiczna, wynikała z lęku i miłości. Z lęku przed utratą dziecka, które pokochała, i miłości, która z czasem stała się tak silna, że nie wyobrażała sobie życia bez mnie. Wybaczenie przyszło stopniowo, nie jako jeden akt, lecz jako stopniowe uwalnianie się od ciężaru urazy. Zrozumiałem, że miłość, którą darzył mnie Stanisław, mój ojciec z wyboru, była tak samo prawdziwa, a może nawet prawdziwsza, niż ta związana z więzami krwi. Jego miłość była świadomym wyborem, decyzją pielęgnowaną przez lata, pomimo dręczących go wątpliwości. To właśnie ta miłość, którą mi ofiarował, stała się moim prawdziwym dziedzictwem, fundamentem, który ostatecznie przetrwał nawet największe kłamstwo.
Dziś moje życie jest skomplikowane. Mam dwie matki, które kocham na różne sposoby, i dwie rodziny, z którymi próbuję nawiązać relacje. Mój związek z Jackiem rozwija się powoli, budujemy coś w rodzaju braterskiej więzi, opartej na wspólnej, niezwykłej historii. Nadal szukam odpowiedzi, ale nauczyłem się, że niektóre z nich nigdy nie nadejdą. Nauczyłem się, że tożsamość to nie tylko DNA, to suma doświadczeń, miłości, wspomnień i wyborów. Jestem synem Stanisława, mężczyzny, który mnie wychował, i jestem synem Piotra, mojego biologicznego ojca. Jestem splotem genów i serca, przeszłości i teraźniejszości. Ta potworna prawda, która wywróciła mój świat do góry nogami, ostatecznie doprowadziła mnie do głębszego zrozumienia tego, kim jestem i co naprawdę oznacza rodzina. Żyję teraz z nową, złożoną prawdą, świadomy, że miłość jest potężniejsza niż geny, a prawdziwa rodzina to ta, którą budujemy sercem.